Po przeczytaniu Jedz to, co kochasz miałam takie, ta, taką, taką ulgę, że wreszcie ktoś potwierdził gdzieś i dopowiedział moje intuicje na temat jedzenia i na temat problemów, które się z tym wiążą. Każda dieta to jest określony program, bardzo przydatny oczywiście, jeżeli ktoś ma problemy z nadwagą i, i, i pomaga. Myślałam, że to takie trochę bez sensu, bo w końcu każdy wraca po pewnym czasie do starych nawyków żywieniowych, w związku z tym prędzej czy później problemy się pojawią i, i, i tak też to wyglądało, jak, jak patrzę wokół siebie. Więc problem jest i, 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 i zawsze czułam, że z tymi dietami coś jest nie tak. Natomiast tutaj pierwszy raz ktoś mi to potwierdził i sensownie potwierdził. Jedzenie to jest ogromna przyjemność i tak jak jedna z moich koleżanek powiedziała, jakie to jest niesprawiedliwe, że od seksu ma się dzieci, a od jedzenia się tyje. I, i, i tak, no, to jest jedna z większych przyjemności w życiu. Absolutnie wierzę w to, że, że ta książka może być przełomem dla wielu osób, żeby inaczej spojrzeć na, na jedzenie i żeby na nowo y, odkryć przyjemność jedzenia. Książkę poleciłabym wszystkim, dlatego że na pewno grubasy mogą wiele skorzystać. Także osoby, które właśnie całe życie walczą i, i raz są, jest to heroiczna walka o, o utrzymanie sylwetki. A dla tych, którzy nie mają żadnego problemu z wagą i nie, wie, nie, nie wiedzą w ogóle, że taki problem istnieje, też to się przyda, dlatego że warto sobie uświadomić, uświadomić sobie, na, na czym polega to ich szczęście. A ja w ogóle jestem za tym, żeby świadomie żyć na wszystkich polach.